Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja kamieni szlachetnych składająca się z pierścionka, kolczyków oraz ze szpilki o wartości osiemdziesięciu pięciu dolarów. Jeśli zalogujemy się do Red Dead Online w przedziale od czternastego do dwudziestego czerwca, to dostaniemy francuską koszulę wieczorową, jeśli chodzi o męskie postacie, a koszulę Iniesta dla żeńskiej postaci oraz wykwintną kamizelkę. Od czternastego do dwudziestego czerwca ekstremalna seria zawodowca. Eskortujcie Jessicę podczas spotkania z Amosem i ukończcie misję fabularną Zniszczona przez żal, aby otrzymać pięć sztabek złota zniżki na dowolne ulepszenie wystroju baru bimbrowniczego. Więc jak chodzi o nowości, to byłoby na tyle, a teraz takie szybkie przypomnienie, co dalej obowiązuje. Więc przejdźmy teraz do premii. Dostaniemy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za sprzedaż bimbru. Oraz dostaniemy trzy razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za misję bimbrownika. Dostaniemy dwa razy więcej dolarów, punktów doświadczenia i złota za zlecenia krwawej forsy. Czyli jak ukończymy zlecenie kolej, Jeb Phelps, Blue Water, Doki, Salony czy Cornwall. Oprócz tego sprawdzajcie kieszenie zabitych wrogów i zaglądajcie po drodze do skrzyni, bo znajdziecie w nich więcej kapitału niż zwykle. Podczas podróży u boku swojej bandy zagrajcie w misję w grze swobodnej i wydarzenia w grze swobodnej, ponieważ oba te zajęcia zapewniają teraz pięćdziesiąt procent więcej dolarów i punktów doświadczenia, gdy są wykonywane w ramach bandy. Gracze, którzy ukończą serię wyróżnioną każdego tygodnia, zdobędą w tym miesiącu dwa razy więcej punktów doświadczenia. Wszystkie nagrody i oferty zostaną przekazane w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od ukończenia. Wygrajcie trzy rozgrywki w dowolnej serii wyróżnionej w dowolnym tygodniu przed czwartego lipca, żeby otrzymać wariant kolorystyczny kapelusza z aligatora. Bimbrownicy, którzy ukończą pięć misji sprzedaży w ciągu dowolnego tygodnia, podczas tego miesiąca otrzymają wariant kolorystyczny kapelusza Manteka. Bandyci, którzy ukończą dwa przestępstwa krwawej forsy oraz dwie okazje krwawej forsy w ciągu jednego tygodnia zdobędą wariant kolorystyczny butów Louis. Również mamy promocję na bimbrownika o pięć sztabek złota oraz na poszczególne zdjęcia. A bar kosztuje czterdzieści procent mniej. A bimbrownicy mogą przenieść swoją bimbrownię za pół ceny. Cena podstawowego zacieru do destylatorów jest niższa o trzydzieści procent, a w stajni mamy promocję na konie Criollo oraz na Tinkera. A w katalogu mamy promocję na strój Sheffield, na koszulę, na kamizelki Również mamy promocję na stroje bimbrownika. Mamy również limitowaną odzież.
Those go pretty fast. I sell out of that pretty fast. I sell out of that pretty fast.
Więc jak chodzi o limitowaną odzież, to byłoby na tyle. A u rusznikarza mamy promocję na łuki. Więc to by było na tyle. Myślę, że o niczym nie zapomniałem. Zapraszam na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.